Dzień drugi! Witam wszystkich. Ogólnie przychodzę tutaj z wytłumaczeniem, czemu nie ma dzisiaj live'a. Bo go nie będzie. Słuchajcie, zbanowali mi, nie wiem czemu w sumie. Słyszałem, że za naruszenie tam, nie chciałam się tego czytać, bo tam taką ci listę wypisują. A to chyba tak zawsze jest. W każdym, gdziekolwiek by nas nie zbanowali. Więc uznałam, że nagram film po prostu. I nie ma vlogmasa dzięki temu, że nas zbanowali. W sensie, bo był normalnie, by był live. I to by był jako vlogmas. Bo ja wrzucałam vlogmas także na shorty. No ale w takim tym, no to nie ma live'a, jest po prostu vlogmas. Ale uważam, że i tak fajnie. Przerwa na olejek. Wróciłam. No, więc dzisiaj wynagrodzenie wam robię i będziemy sobie rysować, więc uważam, że i tak fajnie. A tak dokładnie, nie do końca rysować, w sensie rysujemy, ale będziemy na białej kartce rysowali sobie tak, bo potrzebuję bo ja sobie naklejam naklejki na telefon, bo ja mam przezroczyste etui, znaczy takie z brokacikiem. I będziemy sobie naklejać naklejki. Właśnie muszę zrobić świąteczne. No i jeszcze do piórnika, bo mam w piórniku. Więc dzisiaj świątecznie. W końcu to vlogmas. I nie przyzwyczajać się do takich filmów, bo raczej ich nie będzie takich. Chyba że dużą aktywność oddacie, to może będą takie. Ale musicie mnie przekonać do tego. Dobra, ja ogólnie biorę białą, zwykłą kartkę, najzwyklejszą. No i tutaj sobie rysujemy różne świąteczne ozdóbki. Ja sobie jak narysuję, inaczej jak naszkicuję, to wam pokażę. O! I żeby nie było, mam świąteczny ołówek, co prawda z jakimś dziwnym Mikołajkiem. Ale jest świąteczny, nawet ma tu świąteczne takie te. Tak jak mówiłam, wracam ze szkicami. I szkice są takie, słuchajcie, czekajcie, spróbuję to pokazać. Miał być taki bałwanek. Czekajcie. Miał być taki bałwanek, ale uznałam, że jest za mały, więc jest taki. Miała być taka jakaś mniejsza laska, ale też jest większa. O, czekajcie, ja sobie tu nie zarysowałam kreseczek. Patrzcie, jakie tutaj błędy popełniam. Dobra, tak na oko na razie, tak jest szkic. Dobra, mamy taką lasencję, mamy czapeczkę i mamy bombeczkę. I to będą moje na telefon. I ja teraz je obrysowuję i wam zaraz wracam. I teraz musicie mi doradzić. W sensie, no nie doradzicie mi, ale napiszcie mi w komentarzach, czy dobrze zrobiłam. Bo może jak nie, to nie, to nie zrobiłam dobrze. No ale doradzicie mi potem w komentarzach. Uwaga, pytanie za 100 punktów. Czy tego bałwana, jakiego zrobię po prostu, czekajcie. Jak tego bałwana zrobię po prostu takiego obrysowanego i trochę go pokoloruję, to on będzie dobrze wyglądał? Bo ja nie wiem. Dobra, idziemy na całość. Chwila prawdy, obrysowałam go, co prawda nie obrysowałam mu oczków i w ogóle. I teraz zmażemy sobie go, ten szkic.
No, nie wygląda źle. Będzie pokolorowany. Ja uważam, że git. Ej, dzięki piosence sobie przypomniałam o jeszcze jednej świątecznej rzeczy. Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki. Dobra, na pewno każdy teraz ogłuch na sali. Ale słuchajcie, choinki nie narysowałam. No po prostu ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Słuchajcie, to są mini naklejki, ja tego nie wspomniałam. Lepszej choinki nie będzie. Nie wiem, czy ja wam pokazuję. Ale lepszej choinki nie będzie, tak. I zrobiłam takie bałwana. Więc teraz kolorujemy i będzie zaraz update. Tutaj właśnie przed sekundą mieliście wszystkie kolorki, które użyłam. I finalnie to wszystko wygląda... Wiecie? Tak. Takie mamy rysuneczki. Uważam, że śliczne. I teraz zrobię wam mini tutorial. I z tego, co ja pamiętam, muszę się skupić teraz, czy dobrze ja wam to powiem. Ja teraz dojrzałam, ja góry od bombki nie pomalowałam. Dobra jestem. <laughs> No i teraz tak. Jeżeli się nie mylę, to naklejamy na te wszystkie naklejki taśmę. Na każdą tam oddzielnie naklejamy zwykłą taśmę. Zwyklejszą, najzwyklejszą. Mi się podkićkało. W sensie tak też można. Ja zrobiłam na odwrót. I nie róbcie tak. Jeżeli tak zrobiliście, to ja was strasznie przepraszam. Ale nie róbcie tak, bo to może potem skutkować, że będzie problem z taśmą. Ale to inna sprawa. Mam nadzieję, że to się tak trzyma. To tak można, tylko potem ja powinnam od razu wziąć te naklejki, wyciąć wokół, żeby tylko zostawić jakby takie malutkie, cienkie ramki białe. I dopiero jak wycięłabym to, położyłabym to na papier do pieczenia. Nie trzeba jakoś dużo, te kawałki. Ja używam na przykład, nie wiem, tu mam jakiś, o, mam akurat przygnieciony trochę. Też nie. No i na przykład to kiedyś wycięłam i ja na przykład taką choinkę nie będę wycinała z tego. Czyli po prostu robimy tak. Bierzemy sobie już ten wycięty, naszą choinkę. Kładziemy to na tym folii, tylko musi być mniejszy wzór, bo miałam tu większą tą. A jakbyśmy coś wzięli mniejszego, no nie wiem, temperówkę. O, dobra. Teraz tak. To na tą <laughs> naszą temperówkę, czyli na ten nasz obrazek naklejamy taśmę. Tylko ona musi być tak, żeby nie wystawała za to, więc możemy trochę przyciąć. Potem bierzemy tą sobie naklejeczkę, która już jest jakby zrobiona, bo to już jest koniec. Odklejamy od tej folii. To się będzie ciężko z tą folią trzymało, no, przynajmniej mi się tak ciężko trzyma. No ale no trudno. Odklejamy, no i sobie przyklejamy w takie miejsce, jakie chcemy. Bardzo łatwy patent i właśnie zapomniałam, że go się tak robi. <laughs> Jeżeli tak zrobiliście już z tymi swoimi starymi naklejkami, jak ja zrobiłam, to spokojnie wycinamy to tak, jak powinniśmy wyciąć.
Tak jak powinniśmy wyciąć. Normalnie kładziemy tą naklejkę tak, jak powinniśmy wyciąć. Jakby tej taśmy nie było i robimy tak samo, tylko jakby tej taśmy nie było. Tylko boję się, że mi się to zrobi tak, że mi się to podkleja to są taśmą, jak będę na przykład, nie wiem, chciała przyklejać. No, nieważne. Ale powinno się trzymać. To miał być taki ładny efekt, że one tak ładnie sobie spadają. Nie musiało tak spaść byle jak. No ale słuchajcie, teraz taką czapeczkę Mikołaja, która mi świeci światło. Wycinamy tak równo, bo ja akurat wycięłam, żeby było mi wygodniej. No i wycinamy, ja Wam zaraz pokażę, jak wycinamy. Ja osobiście zawsze robię tak samo. Prawie zawsze. Dawno ich nie robiłam, ale na Halloween ostatnio robiłam, bo robiłam sobie do piórnika. Akurat do telefonu nie robiłam, no bo to jest tylko Halloween, ale do piórnika sobie dałam, bo czemu nie? Dobra. I teraz jak już to wycięliśmy, znaczy nie wycięliśmy, jak ja już to wycięłam. Jeszcze chcę tak, o, dobra. Jak już to wycięliśmy, jak to będziecie... Nie współpracujesz ze mną, czapeczko świąteczna. Czapko Mikołaja. Jak to wycięliśmy. No nie, no patrzcie, co tu się dzieje, no nie. Jak już to wycięliśmy, to to wygląda tak. Tu jest taśma, ale nie przejmujemy się nią. Teraz bierzemy sobie taki papier zwykły do pieczenia, przykładamy to i naklejamy na to taśmę. Ja zaraz będę pokazywać, jak to wygląda. Tak to wygląda. Teraz przyklejamy sobie ten kawałek, tak? O, zaraz się przyklejam do paznokcia. Dobra, czekajcie, ja sobie to położę. Ta czapeczka leży na tym zwykłym. Dobra. Nie stresujemy się w ogóle, no stres. No i teraz przyklejone. Tylko teraz trzeba sobie to wyrównać. Ja osobiście to ściągam, bo to zaraz i tak... No nie, dzisiaj nie. Odpadnie, ale to sobie można ściągnąć. Po prostu to chodzi o to, żeby nie przyklejać na przykład, nie wiem, do jakiegoś zeszytu czy coś. To jest łatwiej przykleić. No kto co lubi, ja tak akurat wolę. Ludzie na przykład robią tak, że po prostu biorą całą rolkę papieru, kładą to na takiej całej rolce papieru, kładą na to taśmę, dopiero wycinają z tym papierem, potem ten papier wyrzucają. Ja tak nie robię, ja nie marnuję papieru. I teraz sobie tak wycinamy, słuchajcie. Nie tak jak mamy obrazek, tylko znowu zaokrąglamy, żeby było więcej. Ja sobie tam to robię po swojemu, ale wytnę i zaraz wam pokażę. Dobra, i teraz taką naklejeczkę. Chwileczkę, bo ja mam tu. W ogóle mi przerwało, ja przepraszam, bo tutaj będzie drugie nagranie dorzucone. Bo mi przerwało film, ponieważ mam 15%, więc się streszczam, żeby mi starczyło. No i dobra, ta naklejeczka jest w ogóle tak wycięta, a to widać, tak? Ja sobie teraz ją, nie wiem, naklejam akurat jeszcze na ten... Nie, ja już nakleję na etui. Chwila. Przejęzyczyłam się na telefon. Bo na etui, no to wiadomo, bo to jakby ja to przeczytałam na telefon. Czekajcie.
To jest przyklejone na telefon. To jakby to tak wygląda. I na przykład, o, taka świąteczna. A, ale to cute wygląda, Boże. Dobra, ja sobie to naklejam po prostu na wierzchu na etui. Tak po prostu jakoś obojętnie jak. I zaraz zobaczymy, jak sobie wszystkie wykleimy. Robimy wszystko tak samo. Druga. Słuchajcie, jakby mój tutorial był niejasny, to zawsze można do mnie napisać w komentarzach, które raczej powinny być odblokowane. Ja zawsze tam dam radę albo odpiszę, postaram się przynajmniej. Nie od razu mówię, bo no ja też mam swoje prywatne życie. Natomiast postaram się jak najszybciej odpisać i też można sobie wyszukać, jeżeli nie mój tutorial, to można sobie wyszukać w internecie takie konkretne, szybkie shorty, bo ja teraz też tutaj opowiadam trochę dłużej, więc takie konkretne shorty, no ale jak jakieś pytanka, to do mnie można śmiało pisać w komentarzach, ja zawsze odpowiem. Więc tak, właśnie teraz kleję bałwana, bo już zrobiłam laskę. Ja sobie kleję bałwana teraz. Już mi zostało dosłownie 3 kroki i chcę wam tylko pokazać. Chcę go pokazać wam. Gdzie jest ta taśma? Gdzie spadła? No dobra, bałwanek wygląda tak. Uważam, że cute. Czwarty. Dobra, wsio. I ogólnie efekt końcowy wam tutaj, ja wam tutaj zaraz dokleję. Zaraz, no zaraz zobaczcie, bo ja nie mogę też tak monitorować, więc zaraz dokleję wam tutaj efekt końcowy, bo jeżeli będę go edytowała, to na pewno wam dokleję. I zobaczcie, bo na razie no tak, no, po prostu mam to naklejone na etui. Ale cóż, takie żyćko. Na dzisiaj vlogmas się kończy. Zrobiłam tutaj tylko bałagan, powiem wam tyle. No fajne naklejki, a nie robię, uznałam, że słuchajcie, nie robię na... W innym filmie zrobimy na piórnik. Zdejmę te z piórnika i albo ewentualnie zdejmę te z piórnika i wkleję inne. Zaraz wam pokażę jakie. Albo wiecie co? Musicie przyjść na part 2 i zobaczyć, czy to będzie któryś kolejny vlogmas. I musicie zobaczyć, jakie to są te naklejki, jakie <laughs> ja sobie przykleję na piórnik. Po raz kolejny, więc part 2, widzimy się w part 2. Na dzisiaj to tyle, bye!